Witam Was w kolejnym odcinku, ja i mój kolega. Dzisiaj szalujemy strop, podstrop. Do tego będziemy używali oczywiście stempli stalowych. Takiej oto stempli stalowych. One się wyciągają od 1,90 m do 3 metrów. Gdzieś to jest chyba nawet napisane. O, tutaj w centymetrach. Co 10 centymetrów oczywiście jest otwór. Szalujemy na wysokość jakieś 2, chyba 2,65 tutaj jest, o ile dobrze pamiętam. Tak mi się wydaje przynajmniej. Do tego używamy takich trójnogów. Tak chyba się na to mówi. Tam już sobie wiszą dźwigary. W tym przypadku użyjemy tutaj 6 razy 3,60. Gwoździ, którymi przybijamy dźwigary do stempli, stemple do dźwigarów, to 65 mm. Takie wystarczą. 90 jeszcze mamy, ale nie używamy, bo są za długie. Później ciężko wyciągnąć. Co jeszcze jest ciekawego? Szalujemy tutaj wzdłuż akurat, ale to jak szalujemy zawsze jest uiszczone w planie, bo to zależy też, w którą stronę jest ułożone zbrojenie w płycie filigranowej, w suficie, w stropie. I dlatego się szaluje w tą stronę, a nie w inną. Nie możemy sobie na przykład w poprzek tutaj zaszalować, bo wtedy mogłaby się nam płyta w trakcie betonowania złamać. Także tak jak idzie zbrojenie, to dokładnie w drugą stronę trzeba szalować. Ale jak powiedziałem, to już jest uiszczone w planie. I tak jak jest w planie, tak szalujemy, nie inaczej. I tak ustawiamy sobie na tych trójnogach, tu gdzie się da, tutaj jeszcze jednego nam brak. W środku tak to wygląda. Po środku, gdzie będą się schodziły razem dźwigary, stosuje się tu taką koronę, gdzie one później nachodzą na siebie. Ona powinna być w ten sposób i będą po prostu się mijały w tym miejscu. Dwa dźwigary. Tak, obracamy. Muszę donieść jeszcze jednego trójnoga. Statywu. O! Od strony fotografii to by się nazywał statyw. Statyw do stempla. Znowu się zawiesiłem. Pokażę Wam, jak kolega pracuje, bo ja siebie sam nagrać nie mogę. Tutaj nam przeszkadzają bardzo. Bardzo nam przeszkadzają te skośne stemple, no ale inaczej się po prostu nie da. I muszę przybić teraz. Od tej strony nie przybijamy gwoździami na przykład, bo później ciężko go wyciągnąć. Także wbijam to sobie gwoździe od dołu. I tu jeszcze. Wtedy nam się nie będzie przesuwał.
Do końca ich nie wbijamy, tak aby się trzymały, bo później trzeba to rozszalować, to się ciężko wyciąga. Tam kolega musi przybić swojego. Przyłapujemy oczywiście gwoździami, żeby to się nie przewróciło. Później jeszcze to poprzek od dołu przybijemy łatami, ale wszystko oczywiście pokażę, jak to wygląda. Jeśli komuś się śpieszy, może oglądać też poprzednie filmy, bo już to gdzieś tam nagrywałem wcześniej. Przybijamy, zaginamy. Tyle wystarczy. I o to właśnie chodzi, że tutaj się nam na tej koronie nachodzi jeden na drugi. W tą stronę i w tą stronę trzeba tak to najlepiej przybić, żeby one się po prostu nam już nie ruszały na lewo i na prawo. Jeśli będą się ruszały, można jakiś króciutki kawałek łaty dobić i to też będzie ok. A tutaj później w drugą stronę przybijemy sobie łaty dachowe, co oczywiście później pokażę. A tutaj w koronie przybijam tak, tutaj są już specjalne otwory. Z tym, że u góry też nie przybijamy, bo później znowu jak jest już strop, wtedy tych gwoździ też ciężko je po prostu wyciągnąć. Nie ma jak dojść tam po prostu młotkiem. Dlatego przybijam tutaj i to w zupełności wystarcza. Jeszcze raz później z drugiej strony i jest ok. I tak, jak już mamy ustawione wszystkie dźwigary, wtedy przybijamy jeszcze poprzek łatę. Tu wystarczy 3 razy, raz po środku, po bokach. Wtedy będziemy mogli usunąć trójnogi. Trójnóg wygląda tak. Jakby kogoś interesował taki trójnóg, to jest taki klin. Przybija się ten klin w te otwory i to się po prostu trzyma, jest zaklinowane. Łaty mamy już przybite. Zobaczcie, są tylko 3 łaty, ale to naprawdę dobrze trzyma. Na początku też wydawało mi się, że to jest bardzo lipne. Tak to wygląda przynajmniej, ale naprawdę to trzyma i to wytrzymuje. Robimy tak, ja to pracuję już 15 lat, tak robimy, oni robią to dużo wcześniej. I ze 30 lat, jak nie dłużej, i to po prostu działa. Także 3 łaty w poprzek. Tutaj jeszcze mamy taką krótką, bo to klatka schodowa jest, oho, w tym miejscu, ale to trzeba było przedłużyć jeszcze kawałek, bo ten sufit trochę wchodzi w tą klatkę. I tam trzeba było jeszcze taki króciutki dźwigar dołożyć. I to już jest zaszalowane. Później tylko jeszcze wypoziomować i już jest elegancko. I tak kolejne pomieszczenie mamy ukończone. Łaty przybite, nic się nam nie rusza. Chociaż nie, trochę się rusza. Tutaj dobijemy sobie łatkę. A pokażę może czym docinam. Ja lubię ciąć wszystko wyrzynarką, więc docinam łaty wyrzynarką.
I pokażę Wam jeszcze, jakiego używam młotka. Młotek to jest Picard. Ten jest prawie nowy. I co ważne, takiego uchwytu, który się zaczepia na pasek, który mi się najbardziej sprawdził do tej pory ze wszystkich, jakie miałem. A miałem już ich naprawdę dużo. Ten został nakupiony na Amazonie. To nie jest reklama takiej firmy. Jest parę rzeczy z tej firmy. Nie są może tanie, ale naprawdę są bardzo dobre. Zobaczcie, jak ten jest wykonany. Tutaj się wkłada pasek. To dobrze sprężynuje, naprawdę trzyma jak cholera. No i się nie rusza jak te inne wszystkie, które do tej pory miałem. Porządnie przynitowane jest 4 nitami. Ja już mam go na pewno 2 lata. I wygląda jeszcze całkiem dobrze. Jak na budowę, jak na codzienne używanie. No prawie codzienne. A młotek zwykły. Ten młotek to nie wiem, czy kosztuje 15 euro. Nic specjalnego. To jest od szefa, a to prywatne. I trzecie, ostatnie pomieszczenie już prawie ukończone. Teraz powiem Wam może, jakich używamy dźwigarów, o jakich wymiarach. To jest 2,50 i 2,45. Pojawiły się, nie wiem czemu, nie wiem skąd, 5 cm krótsze niż zazwyczaj były. Kolejne to 2,90, 3,30, 3,60, 3,90, 4,50, 4,90 i 5,90. I takich dokładnie używamy. Innych nie mamy. Nie wiem, czy są inne. Widziałem gdzieś kiedyś jakieś aluminiowe albo z jakiejś stali. Z metalu w każdym razie. Nie dotykałem, więc nie wiem, ale podejrzewam, że były aluminiowe, no bo trzeba jednak to podnosić rękoma. Tych, których używamy, są z drewna. One są chyba, na pewno są impregnowane, żeby nie gniły, chociaż po iluś tam latach potrafią też zgnić, bo już jak mamy na przykład gdzieś tam przygnity jest, to go ucinamy, robimy z niego krótszy. Robimy z niego krótszy i co? I one są calutki rok na zewnątrz, bo po prostu nie ma miejsca, żeby to gdzieś tam w jakimś magazynie trzymać, bo firma jest dość spora i po prostu nie ma miejsca na takie rzeczy. Zresztą to jest gdzieś zawsze na budowie, nigdy gdzieś tam na jakimś magazynie, tylko zawsze na jakiejś budowie. Jak nie, z jednej na drugiej budowie zawsze zabieramy swoje, bo każdy ma swoje, każda brygada i tak to wygląda. O, tutaj jak ten, to widzimy, jest całkiem nowy. Dopóki ten impregnat jeszcze dobrze trzyma, to nie nasiąka tak wodą i jest dość lekki. Ale jak już widzimy, o, taki starszy, gdzie on już jest widać ciemny, no on to już sobie waży. Jak teraz jest już zimowa pora i często pada kilka razy w tygodniu, to już jest dość dobrze nasiąknięty wodą.
I tak, szalowanie mamy już gotowe. Gotowe, ale nie do końca. Teraz musimy wszystko wypoziomować laserem rotacyjnym. Właśnie idę po laser. Będę szukał najwyższego miejsca po zewnętrznych ścianach i po wewnętrznych. Jak będzie gdzieś ekstremalnie za wysoko, to można podszlifować. Ale powinno być wszystko ok. Zazwyczaj wszystko pasuje. I od tego miejsca będę poziomował cały sufit, cały strop. Ktoś mi kiedyś napisał w komentarzu, że tak nie wolno, bo jest wymiar. Oczywiście, że jest wymiar i tutaj, jeśli będzie różnicy, to może pół centymetra wyżej albo trochę niżej. Niżej zazwyczaj nie robimy, zazwyczaj jest to wyżej. To wszystko pasuje z wymiarami w planie, także bez obawy. A teraz idę ustawić laser, tak żebym każde pomieszczenie mógł od tego lasera ustawić, żeby mi nigdzie nic nie przeszkadzało. Troszkę wyżej niż nasz strop, powiedzmy z pół metra. Mam tu taką specjalną sztangę, którą Wam zaraz pokażę, którą Wam już wcześniej pokazywałem. Tam jest laser. Stoi sobie na odpowiedniej wysokości. Tam jest odbiornik laseru. Na takim specjalnym, powiedzmy, uchwycie. Tu i tu. To ma kontakt jedno z drugim i poziomujemy cały sufit w ten sposób. Cały strop. Chodzimy od stempla do stempla, ustawiamy i wszystko się wyrównuje. Jeśli jest ciągły sygnał, wtedy jest idealnie. Musi być ciągły sygnał. Nie może być nawet inaczej. Nie musimy wtedy, jesteśmy na dole, nie musimy widzieć nawet jakie nam tam milimetry czy centymetry pokazuje laser. Tylko ciągły sygnał oznacza to, że jest równo 0 i wtedy jest idealnie równo. I tak wyrównujemy cały sufit, calutki. Z jednego miejsca. Znaczy z jednego miejsca. W jednym miejscu jest właśnie laser rotacyjny, w drugim miejscu odbiornik. My jesteśmy w środku w budynku. Cały budynek przechodzimy, nie musimy tego przestawiać ani ruszać. On jest na tyle precyzyjny, że taka odległość to nie gra dla niego roli w ogóle. Teraz pokażę Wam tą sztangę. Ona tu jest. Tutaj przykręcamy w górnej części odbiornik laseru. Tą część zawieszamy na dźwigarze, czyli tutaj w tym miejscu.
A tą część trzymamy sobie w rękach, po czym możemy też sobie to odwracać we wszystkich kierunkach, w kierunku laseru na przykład. Nie musimy tego ściągać i odwrotnie zaczepiać, tylko po prostu jest to obrotowe. Czy to zostało zakupione, czy wymyślone, tego nie wiem. Pracuję tu od 15 lat, zawsze to tu było, więc ciężko mi powiedzieć. Musiałbym się kogoś zapytać, kto pracuje to dłużej. Tak to wygląda. Jeszcze zejdziemy na chwilę na dół. Sufit został już wypoziomowany. Stemple dołożone. Już powoli się robi ciemno, a ja jeszcze muszę zrobić trening biegowy. Dzisiaj z latarką. Jeszcze w tym roku nie biegłem z latarką, więc będzie mój to debiut. Aha, i właśnie, jak ustawiamy tutaj, teraz o czymś innym. Jak ustawiamy tutaj stemple i dźwigary, może pokażę na tym pomieszczeniu. To ustawiamy sobie tutaj w poziomie, znaczy podług laseru, tak żebyśmy mieli ten ciągły sygnał. Później tutaj na łączeniu dźwigarów i po drugim końcu. Tych stempli wcześniej nie zakładamy pomiędzy. Te stemple dopiero sobie montujemy, kiedy już będzie wszystko wypoziomowane, te pomiędzy. Najpierw te, które są niezbędne, żeby to po prostu postawić tą całą konstrukcję, a później dopiero jak już jest wszystko ładnie wypoziomowane, wtedy dokładamy stempli, przybijamy. To już później z czuciem tak dokręcamy do dźwigara, żeby już nam się nic tutaj nie pozmieniało. I wszystko pasuje. Tak zawsze robimy, tak jest dobrze. Tak jest dobrze, to jest dobrze. No właśnie, zegarek poinformował mnie, że 10 minut do zachodu słońca. Zawsze brzęczy przed zachodem słońca. I co, jeśli film Ci się spodobał, to łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji. Kolejny odcinek będzie z tego, jak układamy strop filigranowy. Będzie to w piątek, dzisiaj jest środa. Jutro nawet nie wiem, czy pracujemy, chyba raczej nie. Bo już wszystko w sumie żeśmy tutaj zrobili. Więc nie widzę sensu tutaj przychodzić. Jutro też będzie znowu deszczowy dzień, więc sobie zostaniemy w domu. Popatrzymy sobie. Mam zresztą dużo zdjęć do obrobienia. Robiłem ostatnio zdjęcia do sprzedaży domu. Znajomy znajomych sprzedaje dom i robiłem zdjęcia, żeby mieli po prostu do ogłoszenia. Także jeszcze parę zdjęć zostało do obróbki. Mogę sobie to jutro zrobić, oddać i skasować. To co, widzimy się w piątek. Układamy strop. Cześć.